Witam, witam w Let's Playu z Unreala. W poprzedniej części zwiedziliśmy pierwsze dwa poziomy. Rozbity statek Vortex Strikers oraz wodogrzmoty Nylith. I trafiliśmy do kopalni Raditar. Kopalnia jest ciasna, nieco niebezpieczna, pełna brutów, którzy w takiej sytuacji mogą nam trochę zdrowia napsuć. A poza tym sporo lawy. Standardowego elementu otoczenia w grach FPS z dawnych lat. Teraz nie pamiętam, kiedy ostatni raz widziałem lawę. Chyba Borderlands 2 posiadało ją, ale była tak mało lawowa graficznie. Oto drobny sekret. Jak tam biegnę. Zwłoki, zwłoki. Dziennik informuje nas o przyszłej lokacji w wiosce Harobed, do której możemy się dostać tylko przechodząc przez kopalnię Rajgana Zlot. To jest pole siłowe. S zostanie czynne. Trzeba poszukać miejsca, gdzie da się radę, z którego da radę się je włączyć. Po drodze małe lokacje z ukrytymi nabojami nie są potrzebne w tej chwili. Oto egzemplarz staroszkolno FPS-owej lawy. W zasadzie płyn, czym się nie różni od wody, poza tym, że jak wpadnie się do niej, to trochę boli. Nawet bardzo boli. Na pierwszych poziomach trudności w tym miejscu można znaleźć shield bell. Jako że gram na hardzie, nie ma takich bajerów. Pole siłowe wyłączone, co też włącza pewien alarm. To jest również jedna z dość ikonicznych scen z Unreala.
W taki sposób został ukazany graczowi kolejny z przeciwników w grze, Scourge. To prawda tylko zwiadowca, więc nawet pistolet starczy, żeby się z nim rozprawić. Momentalnie z wprowadzeniem Scourge'a zmienił się klimat gry. Przygrywa lekkie techno, pojawili się nowi wrogowie. Twórcy starali się urozmaicać grę, operować klimatem. Pole siłowe zbite, idziemy dalej. Trzeba trochę uważać. W tle słychać powarkiwanie Scourge'a. Tutaj w pobliżu siedzi. A teraz modły nagi. Najpierw się rozprawimy ze Scourge'em. Dość agresywne bydle. Na dodatek, jak mało który wróg z tamtej epoki radzi sobie z unikaniem ataków. Dlatego korzystanie z pistoletu jest praktycznie niezbędne. A to mała ciekawostka, voice box został tutaj jako jedyny raz w całej grze pozostawiony. Przypuszczam, że przez przypadek. Robi to mało co dla potrzeby single player jest praktycznie bezużyteczny.
Żywy Nali jest zazwyczaj postacią pomocną, którą warto chronić, tym bardziej, że właśnie daje nam dostęp do takich drobiazgów. Poza tą jedną sekretką, uratowanie tego Nali także odblokowuje Shield kawałek później, więc warto się starać. Żeby nie było za wesoło, Scourge zawsze priorytetyzuje Nali przed graczem. Słówko o broni, którą właśnie podniosłem, jest to Stinger. Taki sobie nieco ułomny karabin maszynowy skrzyżowany ze strzelbą jeszcze gorszą. Zdecydowanie nie stosować na Scourge, ponieważ oni starają się ich unikać. Robią przewroty, turlają się. Za to na Bruty już jak znalazł. Jak widać, Brut nie potrafi się turlać. Unreal jest też grą, w której nie wiem, czy przypadkiem nie po raz pierwszy zastosowano obrażenia stresowe. Atak w głowę z wielu broni, w szczególności ze snajperki, powoduje diametralnie zwiększone obrażenia. Co prawda poza snajperką jest dość trudno walić regularnie heady, więc pozostaje to zazwyczaj jako ciekawostka. Poza tym razem jak gracz sam sobie urwie głowę za pomocą Razor Jacka. Każdy zna ten ból. A tu jest wspomniany Shield Belt.
Słówko sztucznej inteligencji Scourge'ów, są to naprawdę zmyślne bestie. W zależności od swojego sprzętu, a także rasy, czy podklasy bardziej Scourge'ów, zachowują się w odmienny sposób, ale zawsze starają się unikać kul gracza, a także w pewien sposób koordynować swoje ataki, wciągać gracza w zasadzki, nawet udawać martwego, byle żeby nas dorwać. Super. Informacja o tym, że mosty są niestabilne w dalszej części kopalni. W Unrealu nie ma żadnych bonusów, nie ma żadnych punktacji za zabijanie wrogów. Po prostu nie lubię Scourge'ów.
Przed nami jeden z najbardziej uciążliwych momentów, jeśli chodzi o ratowanie Nali. Nie wiem, czy mi się uda za pierwszym razem, być może będę próbował parokrotnie. Za rogiem jest Nali siedzący koło wybuchowych beczek, a kawałek dalej jest Brud, który na nasz widok zacznie sypać rakietami w generalną stronę naszą oraz Naliego i wybuchowych beczek. Dobra. Mały bonus w postaci upgrade'u. Dispersion pistola. Zmienia się kolor pocisków. Obrażenia się podwajają. Inwazja kolejnego skarża. Taki milusi.
Wygenerowanie shield zawsze na miejscu. No, komitet powitalny. Coś za nami znowu, ale to jest dość niewesoły fragment. Ten wentylator można spokojnie zabić. Trzeba. O! A tu. Tak. A zaraz, tam chyba na dole był jeszcze. Mhm. Tak, jest. Nasz assault jest trochę sprany. Przyda się regeneracja. A to kolejny poziom głębiny Rrajigar. So, mała chwila przerwy, wracamy do Unreala. Czwarta lokacja, kopalni Rrajigar, głębiny. Tak bardzo się nie różni ona od poprzedniej. Tak bardzo nie różni się ona od poprzedniej lokacji. Jest więcej lawy, więcej skarżów, trochę innych niespodziewajek. To jest czwarta broń, ASMD. Znana anegdota mówi, że ASMD jest skrótem od And Suck My Dick. W iteracji Unrealowej jeszcze nie jest zupełnie doszlifowana, ale już widać, dlaczego jest to praktycznie obok Flak Cannona jedyny stały element serii. Domyślny strzał, natychmiastowa struga energii zostawiająca fajny efekt rozchodzącej się fali za sobą, solidny damage, dość rozpycha. Alternatywny tryb to są takie kule. Mają obrażenia obszarowe, większy damage, ale jak widać są powolne, można ich uniknąć. No i oczywiście przesławne shock combo, które już było tutaj. Kula strzała, ma spory damage i zużyte więcej naboi. Rzadko kiedy jest przydatna, jeśli ktoś nie umie walić shock combo na zawołanie, więc jedziemy dalej.
Niewesoła sytuacja numer 1. Jesteśmy w wieżyczce nad lawą. Wali nas rakietami wściekły brut. No i mu się udało. Tu kolega Skarż. Czasem skrypt się buguje. W myśl tego skryptu Skarż powinien zepchnąć nam widoczne tutaj skrzyneczki, żeby dostać się do kolejnego shock rifla i mega health packa, który nam co prawda nie jest potrzebny, ale warto wszystko zwiedzić. Z góry słychać tupanie kolejnego bruta. Oczywiście znowu sytuacja, my jesteśmy w małej windzie, brut nas zasypie rakietami. Tuż. I po sprawie. Bez krzyku. Poszło. Tutaj jest mały mechanizm. Most zwodzony nieco inaczej, nie wiem po co, może dla multi trollowania innych graczy. Ten panel mówi o zachowaniu bezpieczeństwa w pobliżu wybuchowych beczek. Fajnie. Dobra. Mały element w tunelach nieco ciaśniejszych niż zwykle. Mgła zachowuje się w nieco dziwny sposób.
Nie ma nic bardziej stresującego gracza od wściekłego Scourge'a wyskakującego nam w twarz. To jest właśnie powód, dla którego Stinger nie jest zbyt dobrą bronią na Scourge. Sławetne ich przewroty i uniki sprawiają, że sporo amunicji jest marnowane. A w zasadzie można Shockwave używać. To było... O. To jest Amplifier, coś w rodzaju przenośnego quad damage, który działa tylko z brońmi energetycznymi, to jest Dispersion Pistolem z ASMD. Kiedyś w pierwszych wersjach Unreala wzmacniacz energii w połączeniu z Dispersion Pistolem, szczególnie z Dispersion Pistolem sporo upgrade'owanym w toku gry, był bardzo brutalnym combo, dlatego w toku patchy zostało to trochę znerfione. To trochę szkoda. Jak widać, ten Scourge udawał. Łatwo to niestety rozpoznać po dość specyficznej pozie, na jaką wpada z wyprostowanym ogonem. A, co zrobiłem? Nacisnąć. Radzigal za nami. Wychodzimy na świeże powietrze i wściekłego bruta, który właśnie zjadł nam trochę shieldbelta. Dobra, to jest święte przejście, wstęp do świątyni Chizra, jednego z największych, najbardziej zawiłych poziomów w grze, chyba także w ogóle w historii FPS-ów, który zwiedziemy go w następnym odcinku. Do zobaczenia.